Niekiedy łatwiej nam przyjąć nauczanie Jezusa, kiedy słyszymy pewną zasadę. I taką jest reguła tego, żeby w ważnych dla nas sprawach kołatać, dobijać się, prosić wielokrotnie, zawalczyć o swoje. Wiem, że dla wielu osób trudniejsze będzie przeżycie tego, co opowiada dzisiejsza Ewangelia, rozmowy Jezusa z kobietą kananejską, gdzie ona wielokrotnie prosi, ale ta reakcja Jezusa jest zaskakująca. Po co ma tyle prosić? Dlaczego nie reaguje szybciej? Czy to nie jest jakoś upokarzające? Nie jest. To jest nasza droga i ta modlitwa błagalna nas przemienia. Mamy przychodzić do Boga, może i wielokrotnie, z tym, co jest błaganiem tego, który chce nam dać, ale który zarazem chce nas przemieniać poprzez to, że będziemy wiedzieli, jesteśmy od Boga zależni. To On jest dawcą wszystkiego. I jeśli będę konsekwentnie przychodził do mojego Ojca, to da mi to, co dobre.